Niedawno dostaliśmy duży update. Pach, świąteczne <laughs> wyglądy mamy, także bardzo spoko, na plus. Mi się podoba, w sumie wszystkie mi się podobają nawet, ale wezmę sobie na początek ten czerwony. Mamy asystę wybicia. Tego tutaj brakowało, to sobie od razu przestawimy, żeby było włączone na... E, zawsze, żeby było włączone po prostu. Pierwsza nowa skocznia to Engelberg H S sto czterdzieści, dodali widok zza pleców, także moje tutaj błagania zostały wysłuchane. O kurcze, zielone światło. <laughs> No tak, trzeba było ruszyć. <laughs> No ten model skoczka jest taki, wiecie, jeszcze dosyć niedopracowany. Strasznie dziwnie się z tego widoku lata, ale fajnie, ale fajnie, to trzeba przyznać. Jest świątecznie, są choinki, jest bałwan, są prezenty, są sanie pod rozbiegiem, <laughs> kurczę, no. Fajne te choinki, elegancko. Jeszcze sobie na tych skoczniach dzisiaj pewnie poskaczemy. Chyba w dzisiejszym odcinku będę skakał z tego widoku, podoba mi się ten widok.